Najpopularniejszy czołg z drugiej wojny światowej. Każdy zna czołg Tygrys, tak samo jak T trzydzieści cztery. Tygrys zapisał się w historii. Najbardziej znany czołg w armii niemieckiej. Choć od lat trzydziestych Niemcy prowadzili badania i prace studyjnie nad ciężkimi czołgami, to do tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku Trzecia Rzesza nie dysponowała żadnym seryjnym pojazdem tej klasy. Namiastką ciężkich czołgów było pięć eksperymentalnych maszyn,
Neubaufahrzeug.
z których trzy bez większego powodzenia testowano podczas walki w Norwegii.
Tygrysy obawiały się sowieckich I S dwa oraz brytyjskich Shermanów Firefly.
Na dwóch eksperymentalnych podwoziach planowanych dla ciężkiego czołgu Henschel V K trzy tysiące jeden H zbudowano także ciężkie niszczyciele czołgów Sturer Emil.
Czy należałoby powiedzieć, że tygrysy widzimy nieco zbyt idyllicznie?
Sonderkraftfahrzeug einhunderteinundachtzig Panzerkampfwagen V I Tiger.
Zapewne po trosze tak, ponieważ bez dwóch zdań tygrysy były genialne, ale nie były one pozbawione wad.
Była to pełna nazwa czołgu Tygrys. Choć projektowany jeszcze przed atakiem na Z S R R, był odpowiedzią na problemy Wehrmachtu na froncie wschodnim, przetwórczego pod koniec tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku.
Przy dobrej pogodzie we właściwym terenie potrafiły siać spustoszenie. Można wyczytać dla przykładu, że służący w Wehrmachcie często obsługa starania były niemożliwe.
Czy Tygrys naprawdę był tak dobry, jak mówiła niemiecka propaganda?
Nie wspominając o tym, że takie bestie były paliwożerne jak diabli.
Niemcy traktowali ten ciężki czołg jako swoją cudowną broń. Zachwytem rozpisywała się o nim nawet brytyjska prasa.
Z biegiem wojny alianci nauczyli się zwalczać tygrysy albo wyposażając się w czołgi z megadziałami sto dwadzieścia dwa milimetrów, jak w przypadku Sowietów.
Ile w tym wizerunku Tygrysa było prawdy? Wprowadzenie do walki nowego typu czołgu dawały wielkie nadzieje. Nie były one bezpodstawne.
Jeszcze resztę na waciki. Rzecz jasna najgroźniejszym elementem była wspomniana armata osiemdziesiąt osiem milimetrów, która potrafiła dziesięciokilogramowym pociskiem z odległości kilometra, czy przy dobrej pogodzie półtora kilometra zakończyć żywot niejednego T trzydzieści cztery.
Na przełomie tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego i tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego Tygrys królował nad czołgami przeciwników, zarówno uzbrojeniem, jak i opancerzeniem. Ale Tygrysy zostały rzucone na głęboką wodę. Debiut tego sprzętu był nieudany. Zostały rzucone pod walki pod Leningradem, gdzie w trudnym i zaleszonym terenie nie miały szans wykorzystać swoich atutów.
Mankamentem produkcji było to, że zdołano jedynie wyprodukować do końca wojny ponad tysiąc trzysta pięćdziesiąt tygrysów, zatem szczęśliwie dla reszty świata Niemcy nigdy nie zgromadzili w jednym miejscu jakąś masową ich ilość.
Tygrysy były kierowane do walki po kilka sztuk, co nie przynosiło żadnych sukcesów. Przeciwnie, w sumie stracili kilkanaście czołgów, a istnienie Tygrysa przestało być dla Rosjan tajemnicą. Tygrysy nie były takie straszne, jak mówiła niemiecka propaganda.
Ich debiut bojowy był fatalny na cztery jednostki, które dwudziestego dziewiątego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego
Co gorsza, już w styczniu czterdziestego trzeciego roku jeden egzemplarz wpadł w rosyjskie ręce, a kolejnego Tygrysa zdobyli Brytyjczycy pod walkami w północnej Afryce. Zdarzały się sytuacje, że niemieccy żołnierze poczuwali się zbyt pewnie na polu walki. To też spowodowała zresztą propaganda o tej potędze Tygrysów. I z tego zrodziła się taka polowa arogancja, która często prowadziła do uszkodzeń pojazdów lub w najgorszym wypadku straty. Pancerz Tygrysa na odległościach powyżej tysiąca metrów był właściwie nieprzebijalny dla większości wrogich armat. W starciu Tygrys kontra T trzydzieści cztery W idealnych warunkach Tygrys faktycznie mógł wykorzystać potencjał morderczej kombinacji świetnej armaty i kapitalnego pancerza. Ze wszystkich kultowych niemieckich czołgach drugiej połowy wojny przyspieszone wysłanie na front pierwszych Tygrysów przyniosło typowy efekt. Sam Guderian narzekał, że, że Hitlerowi paliło się, aby przetestować w akcji nowy czołg, a tym samym wysłane zostały na teren mocno zalesiony i bagnisty. Natychmiast wyszło na jaw, że pierwsza wersja Tygrysa jest dość wadliwa. Ale co gorsza, tak dwa nowe czołgi zostały zniszczone przez sowiecką artylerię przeciwpancerną, co od razu pokazywało, że niezniszczalność Tygrysów była mocno przesadzona. W czasie walki jeden z czołgów dostał się też w niemal ręce czerwonoarmistów, ale w ostatniej chwili został wysadzony przez swoją załogę. Tygrys wyraźnie tracił na przewadze, jeśli dochodziło do starć na mniejszych dystansach i jeśli udało się Tygrysa zajść z boku. Ogólnie za rok debiutu Tygrysów uznaje się rok tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci. Przede wszystkim w kontekście frontu wschodniego walki na szerokich stepach i równinach oznaczały, że dominacja Tygrysa była właściwie nie do podważenia. Zamontowane działo kalibru osiemdziesiąt osiem acht koma acht mogło rozwalić każdego przeciwnika. Pojawienie się tego tytana na polu walki spowodowało automatyczne podniesienie się morale niemieckich żołnierzy, natomiast odwrócony efekt wywoływał u aliantów. Z czasem jednak alianci dowiadywali się coraz więcej na temat Tygrysów. Poznawali słabe strony tego czołgu. Miał potworny silnik, był ociężały, nadmiernie skomplikowane zawieszenie i co cieszyło aliantów najbardziej, że przynajmniej pancerz górny był za cienki, dzięki czemu przynajmniej jak samolot aliancki pojawił się na horyzoncie, to Niemcy mogli wpaść w większą lub mniejszą panikę. Ich debiut bojowy był fatalny. Na cztery jednostki, które dwudziestego dziewiątego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku ruszyły do boju pod Leningradem, tak trzy się zepsuły, bo ze swoimi tonami wagi nie radziły sobie najlepiej. Utkwiły w grząskim gruncie. Końcem końców trzy musiano ewakuować, a z czwartym było tak, że wysadzono go w powietrze. Dla szerokiej publiki był znany jako Tygrys. Tak składa się, że Tygrys marki Henschel. Dla techników był to pojazd specjalnego przeznaczenia S D K F Z sto osiemdziesiąt jeden, pancerny wóz bojowy szóstej klasy, ale już o nim marzono na początku drugiej wojny światowej. Niemcy szli w zaparte. Ma być ciężki jak diabeł. Gigantyczne obciążenie powodowało, że kruszyły się koła zębate. W bardzo szybkim tempie psuły się sprzęgła. Henschel postawił w końcu na mechaniczną, mega wytrzymałą transmisję. Kiedy Afrika Korps w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku spotkało bardzo opancerzoną Matyldę, postawiono na działo acht koma acht i nie tylko siła spustoszenia z powodu kalibru było dobre, ale działo po prostu. Oddany strzał z odległości pół kilometra był zawsze celny, a z odległości dwóch kilometrów szanse spadały do pięćdziesięciu procent. No ale to już dwa kilometry. Pocisk Tygrysa przebijał pancerz o grubości piętnaście centymetrów z odległości pół kilometra, zupełnie bez problemu, a jedenaście centymetrów z dwóch kilometrów. Jeszcze warto powiedzieć o prędkości Tygrysa. To było nieco ponad czterdzieści kilometrów na godzinę, ale maksymalną prędkość ograniczono ze względu na liczne awarie, dlatego zabroniono wykonywania gwałtownych ruchów. Te bardzo często się psuły, a sprowadzenie takiego pięćdziesięcioczterotonowego czołgu równało się bardzo często z cudem. Lecz Tygrysy obawiały się Isów dwa i Shermanów Firefly, które z łatwością przebiją pancerz Tygrysa. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku Brytyjczycy wprowadzili nowego Shermana Firefly z siedemnastofuntową armatą kalibru siedemdziesiąt sześć przecinek dwa milimetra, która była w stanie spokojnie poradzić sobie z pancerzem Tygrysa i Pantery. Amerykanie mogli zaś poszczycić się niszczycielem czołgów M osiemnaście Hellcat, najbardziej skuteczną mobilną bronią przeciwpancerną na wyposażeniu amerykańskiej armii. Dziękuję za obejrzenie odcinka. Mam nadzieję, że ta seria Wam się spodoba. Napiszcie, co o tym sądzicie. No i elo.